Pojechaliśmy jako jedyny polski team na DreamHacka do Szwecji. Turniej odbywał się w Sztokholmie, a jego pula to 25 tysięcy euro. Zobacz, kto reprezentował nas na tym turnieju, ile zajęło nam dotarcie do celu oraz z jakimi prosami dane nam było rywalizować w Szwecji. Ale zanim to wszystko, pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę, suba i oglądać do końca. Naszą podróż rozpoczęliśmy od dostania się busem z Łodzi do Gdyni. Kto tworzył naszą ekipę? Z teamu Active byli to Krzychu oraz Amos. Ich duo partnerami byli odpowiednio Nizer oraz Czajnik. Na turniej musieliśmy zabrać cały sprzęt, komputery oraz monitory. Po dotarciu do Gdyni zapakowaliśmy się na prom płynący do Szwecji. Rejs trwał 12 godzin, a towarzyszyła nam druga polska ekipa z Kazamą i Mixonem na czele. Nie ukrywam, dzięki nim dużo szybciej zleciała nam podróż, no i mega fajnie było poznać Kazamę IRL. Po dopłynięciu do Szwecji znów czekała nas 6-godzinna podróż samochodem do stolicy Sztokholmu. Łącznie cała podróż zajęła nam 24 godziny. Nie było lekko, ale czego nie robi się dla Fortnite. Po regeneracji w naszym pięciogwiazdkowym apartamencie ruszyliśmy na halę główną turnieju. Odstaliśmy swoje w kolejce oraz przeszliśmy przez szereg procedur bezpieczeństwa, po czym dostaliśmy się na halę. Sam DreamHack to nie tylko turniej Fortnite, ale gigantyczny event z wieloma większymi i mniejszymi wydarzeniami pobocznymi. Można było m.in. spotkać tam Mr. Savage'a, odwiedzić jedno z wielu stoisk firm sponsorujących turniej lub po prostu dobrze pobawić się przy jednym z wielu koncertów z muzyką na żywo. Jednym słowem, 3 dni gamingowego szaleństwa. Jednym z takich miejsc było stoisko naszego partnera, Monster Energy, który również był obecny na DreamHacku i który dostarczył nam zapas energy drinków na cały pobyt. Bez nich byłoby ciężko. Sam turniej to 4 eliminacje, z których z 3 eliminacji 12 najlepszych ekip dostawało się do finałów, a z ostatniej z nich aż 14. Sprawa wydawać by się mogła prosta, gdyby nie to, że przyjechało sporo proplayerów, takich jak Mr. Savage, Queasy, Malibuka, Vico, Cnet, Mixon, Hati, Moneymaker, Roban i inni. Naszej ekipie, a mianowicie Amosowi i Czajnikowi, udało się zrobić quala w pierwszych kwalifikacjach. W drugiej parze Krzychowi i Nizerowi nie poszło tak łatwo i dopiero trzecia próba skończyła się awansem do finałów DreamHacka. Sam Mixon coachował nas w ostatniej grze tylko po to, by pomóc nam w kwalifikacji. Dzięki, Mixon!
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
No i zajebisty layer, jesteś i. Uważaj, bo jesteś po środku, nie szukaj teraz, zero szukania, bo jesteśmy. Się buduje, jesteśmy pod. Nie szukaj, nie szukaj. 5 sekund mam, teraz. No 14 jest.
Ostatecznie wszyscy Polacy, którzy przyjechali na turniej, zakwalifikowali się do finałów. Poznaliśmy też mnóstwo ciekawych osobistości. Był Reno, założyciel Become Legends, był także Kazama, który podczas trwania turnieju splitnął swojego duo partnera i postanowił grać z Vico, proplayerem z Austrii. Jednym słowem, ja walę, powiedziałby Kazik.
No ja walę!
Niesamowitym wydarzeniem było także poznanie 10-letniego chłopca ze Szwecji, który przyjechał na Dreamhacka. Niestety był on za młody, by grać turniej. Uwierzcie lub nie, ale za 2-3 lata będzie to nowy Peterbot i jeden z lepszych prosów w Europie. Młody nie tylko rozwalił w pojedynku 1 na 1 Malibukę, Vico, Mixona, Amosa, to jeszcze w pobocznym turnieju 3 na 3 niszczył solo na trio ekipę Malibuki czy Robana. W nagrodę i trochę na zachętę do dalszego rozwoju dostał od nas koszulkę Teamu Active oraz rękaw. Trzymamy kciuki za młody talent Fortnite'owy i życzymy powodzenia. W niedzielę przyszedł czas na finały LANA. Było to 6 gier i rywalizacja o top 30, które premiowane było kasą. Najwyżej z Teamu Active splejsował Amos z Czajnikiem na miejscu 18. To jak na pierwszy ich LAN uważamy za mega sukces, a co najważniejsze, duże doświadczenie. Po turnieju głównym odbył się jeszcze turniej 3 na 3 o 5000 euro, gdzie chłopaki w składzie Amos, Czajnik i Nizer zajęli trzecie miejsce i zgarnęli $750. Gratulacje panowie. Wszystko co dobre szybko się kończy i trzeba było wracać do Polski. Droga powrotna to znów 24 godziny podróży i totalne zmęczenie. Ale i zadowolenie, duma i doświadczenie. Fajnie było reprezentować Polskę na turnieju w Szwecji. Dziękujemy naszym partnerom za pomoc w ogarnięciu wyjazdu. Markom Huzaro, GGDub, Iyama, Madman Gaming, Rebel Nation oraz Monster Energy. Bez Was nie byłoby to możliwe. Dziękujemy też wszystkim, którzy kibicowali nam podczas całego turnieju i byli z nami na streamach. Łącznie przestreamowaliśmy ponad 41 godzin podczas całego wyjazdu do Szwecji. Dziękujemy wszystkim i widzimy się na następnym lanie.